A teraz, proszę Państwa, wystarczą dwa słowa, Bronisław Maj.
Mój drogi. Wystarczy. Już, już.
Tradycyjnie po szwedzku dwukrotnie.
Godzina wybiła. Myślę, że my wszyscy, którzy jak najsłuszniej zresztą składamy wobec dostojnego jubilata strzeliste akty uwielbienia, nie mamy do nich moralnego prawa. Nie mamy do nich moralnego prawa, dopóki nie wygłosimy równie głębokiego, szczerego aktu skruchy. Oczyśćmy nasze sumienia. Powiedzmy głośno o naszych winach wobec Andersa i w ogóle wobec Szwedów jako narodu. Tylko serdeczną krwią i łzami możemy zmyć tę wstydliwą, haniebną i plugawą plamę na honorze polskiej literatury. Rozszarpmy tę ranę, by nie zabliźniła się byloną podłości. Tą straszną plamą jest i wizerunek Szweda utrwalony w polskiej literaturze. Nie będę gołosłowny. Przytoczę Państwu tylko fragmenty z pewnego dziełka. Nie chcę wymieniać nazwiska autora, by nie robić mu niepotrzebnej reklamy, ale dodatkowej ohydy temu przydaje fakt, że autor ów w ten sposób perfidnie zemścił się za doznane od braci Szwedów dobrodziejstwa, serce i hojność. Oto garść przykładów. Oto wstępna ocena pewnej dość licznej, co prawda, delegacji narodu szwedzkiego, ale ocena, w której bardzo wyraźnie widać kompleks wobec rozwoju cywilizacyjnego i ekonomicznego Skandynawów.
Cytuję. Na widok dostatniej polskiej ziemi okrzyk wyrwał się z piersi wszystkich żołdaków, mianowicie rodowitych Szwedów, przywykłych do nagiej, biednej i dzikiej przyrody w kraju ojczystym. Serca tego łupieskiego, dzikiego, a ubogiego ludu wezbrały pragnieniem zagarnięcia tych skarbów i dostatków. Oto dość powszechna wtedy generalizacja tych obserwacji. Mdły to naród, bo ziemia tam okrutnie nieurodzajna i chleba nie mają, jeno szyszki sosnowe mielą. Ja bardzo przepraszam, Iwona, proszę się w tej chwili uspokoić. Jeno szyszki sosnowe mielą, z takiej to mąki podpłomyki czyniąc, które żywicą śmierdzą. Inni nad morzem chodzą i co tylko fala wyrzuci, to żrą. Jeszcze się ze sobą o owe specjały bijąc. A jeśli już zdarzy się pochwała braci Szwedów, to jest ona głupawa, między nami mówiąc. Cytuję. Szwedzi, jako to naród ustawicznie w wodzie brodzący i z morza największe ciągnący intraty, nurkowie są ekwifisistimi. Co waszmościowie na to powiecie? Rzucisz szelmę w jedną przerębel, to on ci drugą wypłynie i jeszcze śledzia żywego w pysku trzyma.